Przy kupie,
Bardzo prosimy o potwierdzenie wyników gonitwy trzeciej, potwierdzenie faktu, iż zwycięzcą został Fulmar, trenowany przez Dorotę Kałubę pod Siergieja Wasiutowa. Wówczas Państwo Magdalena Rutkowska, prezes Hipodromu Sopot i Leszek Łosiński, prezes zarządu firmy Oceanic, będą mogli uhonorować właścicieli, trenera, jeźdźca, no i chyba najważniejszego w tym zestawie konia. Przypomnijmy, Fulmar nie był faworytem, a mimo to dosyć wyraźnie, bo dwa razy przechodził liczny celownik na pierwszej pozycji, gdy pokonał pierwszy dwieście kilkadziesiąt metrów i potem, gdy po pokonaniu całego okrążenia, to jest ponad tysiąc osiemset metrów, znalazł się ponownie w celowniku na pierwszej pozycji. Wspaniały Fulmar, który prawdopodobnie już moment. Mamy już oficjalne wyniki, więc ten moment trwał dosłownie kilkanaście sekund i potwierdzamy, koń pierwszy Fulmar z numerem dziesiątym. Koń drugi Embelon, numer dwa. Koń trzeci numer sześć Pasjona. Koń czwarty numer trzy Zaborów. Koń piąty numer osiem Polux. Bez miejsca numer siedem Eteria, numer dziewięć Wahida, numer pięć Eli, numer cztery Iner i numer jeden Estanteri. Podajemy kolejność, potwierdzamy. Numer dziesięć, numer dwa, numer sześć, numer trzy, osiem. Taka była kolejność w gonitwie trzeciej. Fanfary dla Fulmara, dla Doroty Kałuby i dla Siergieja Wasiutowa.
Pani Daria Gutowska reprezentuje Dorotę Kałubę. Daria Gutowska odbiera w imieniu pani trener nagrodę dla najszybszego w trzeciej gonitwie Fulmara, zdobywcy Pucharu Prezesa firmy Oceanic. Sam pan prezes zarządu, pan Leszek Kłosiński, honoruje wspaniałego ogiera. Brawa, brawa, wesprzyjmy brawami tę uroczystą chwilę i trzeciego już zwycięzcę gonitwy na sopockim hipodromie.